Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Ekstremalnie duże stężenie metanu w chmurze przesuwało się z nad terenu wybuchu Morza Bałtyckiego na teren Norwegii, a konkretnie Svalbardu. Chmura jest następstwem wybuchu w rurociągach Nord Stream 1 oraz Nord Stream 2. Ponad 40 tysięcy ton to więcej niż całoroczna norweska podwójna produkcja gazowa oraz naftowa. Metan jest drugim najpoważniejszym czynnikiem przyczyniającym się do zmian klimatycznych, który na pewno i tym razem się do nich dołoży, na przykład wpływając na żyjące w okolicy wybuchu zwierzęta i pływające w morzu ryby, które my potem zjemy. Według prognoz Centralnego Biura Statystycznego Norwegia przekroczy 6 milionów mieszkańców w roku 2050. Po 50 latach, czyli w roku 2100, w Norwegii będzie mieszkało 6,2 miliona osób. Najszybciej zaludniać będą się oczywiście tereny miejskie i tu nie trudno zgadnąć, że najszybciej rosnące będzie Oslo, które w roku 2045 zamieszkiwać będzie około 800 tysięcy osób. Najszybciej z kolei wyludniać będą się tereny wiejskie. Tak, że już niedługo dzieci będą jeździły do zoo nie zobaczyć lwa, tylko krowę. Według szacunków Norweskiego Instytutu Zdrowia w tym roku w Norwegii mamy potężny boom na rzeżączkę. Trend wzrostowy zaczął się już w lipcu, kiedy to słońce wpłynęło na to, że wcześniej nieznające się osoby miały się ku sobie. Historyczny najwyższy norweski rekord miał miejsce w roku 2019, aby spaść w pandemii i liczba osób zakażonych była wtedy zdecydowanie mniejsza i teraz w tym roku znowu idzie na rekord. Dla przypomnienia, rzeżączką można się zarazić zarówno przez penetrację, ale również przez gardło, a przebieg choroby jest zdecydowanie bardziej traumatyczny u mężczyzn. Od 1 października zmieniają się, a co za tym idzie, zaostrzają wymagania językowe dla osób ubiegających się o obywatelstwo norweskie. Jak to wygląda, co trzeba wiedzieć, znajdziecie oczywiście w naszym artykule, do którego lektury serdecznie zapraszam. Uważać również trzeba w przypadku kontaktu z pracownikami NAV-u. Pan Ali, który do Norwegii przyjechał już ładnych parę lat temu, był dwukrotnie, również seksualnie, jak sam się wyraził, wykorzystywany przez starsze od siebie pracownice NAV-u. Panie pracownice NAV-u mówią, że wykorzystywały, ale za zgodą pana Aliego, bo on sam chciał być wykorzystywany i mu się to podobało. A teraz sprawą zajmie się sąd. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego sobotniego poranka, tak jak i niedzielnego i poniedziałkowego też. Trzymajcie się, dzięki, cześć.